Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku serii od A do Z. Dzisiaj gram sobie chłe chłe chłe, a ze mną jest Lipiec,
Dzień dobry.
Dayuki, Bessie
Siema.
Cześć!
i Blight.
Yo.
Chłe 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 chłe. Ja mam tutaj genialny pomysł, genialny build. Dziś będzie film. Ja od razu wrzucam, tego samego dnia nagrywam, nie i wrzucam.
Kappa.
Kappa. Tak.
Chyba że dostaniemy stopa.
Chyba że dostaniemy stompa, to wtedy niekoniecznie. Nie żartujemy, nigdy nie dostajemy stompów, my stompujemy tylko. Bo takie są fakty.
A co to jest stąp?
A, to jest niszczenie.
No jak ktoś na ciebie nadepnie, cię stopuje. Nie no, jak ktoś cię tak zniszczy bardzo i jest 0 na przykład 20, to wtedy jest stop. Kappa.
No.
Nie, to nie miewamy takich gier.
No to prawda, to prawda.
To wtedy mamy kombaki i wszystko.
Tak, ja w ogóle sobie zacząłem z Moron Shieldem, nie wiem, czy to dobry pomysł, ale Ori będzie mnie sporo harasowała z autoataków w sumie. Bessie, nie umieraj!
Spokojnie, nie umieram. Tylko gorzej z moim HP.
No ale nie masz pół HP.
To cofaj, ja to brunę.
No ja mam fajne runy na Spell Vamp, na HP-ki per level, full wypas.
Nie da rady. Zadać miniony.
Susz ma 15 armorów, jak ja bym chciał zagrać jakiegoś swapa z Dayukim.
Kappa.
Boję się, że oni tutaj są.
Ej, bo to...
No dobra, nie będzie.
Jebs, nie ma jebsa. Dawno mi się nie grało Mordekaiserkiem, ale to jest tak misiowa postać, że tego się nie zapomina. Tego chłe chłe. Please.
No lol.
Tak.
Ktoś goglował tą Ori, jakie ma elo czy coś?
Low.
Low elo, no to git. To bijemy.
Daj tu warda.
Sekundę.
No, no limit. Chłe, chłe, chłe. Sucza. Boom! Dobra, tak w moim buildzie muszę jak najszybciej
No, wzięli mi blue.
Na bocie
złożyć.
No bo już widzą Flipinski do tryhard.
spalili flesza.
Włączyli.
No, no tak jest, niestety. Nic nie zrobisz z tym. Dobra, ja tutaj sobie zwarduję tym chłe, chłe, chłe.
Co ty z tym masz dzisiaj?
Chłe, chłe, chłe.
No bo tak się gra Mordekaisera.
Tak.
Bo gram Mordekaiserem, dokładnie.
Okej.
Nie ma co się dziwić. Pijemy. A, mam tego spellvampa, ale jego jest tak mało na razie, że prawie nic nie daje. Jeps. Siema.
<laughs> Oni mają Werwika.
Trzeba jak najszybciej sfarmić 1200 golda i się cofnąć.
Nie, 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 nie. Teraz by się przydał ten exhaust, co wtedy wziąłeś.
SS.
No.
To by mnie nie zabił. No dobra, Ferzot poleciał.
Dobrze jest. Ja tutaj... Ona ma blue buffa!
Zabilibyśmy spokojnie.
No, bo Włodek wziął naszego.
O, no to ładnie! <laughs> Już te blue buffy na pierwszym oddają?
Kap.
No, kaperoni trochę. Nie podoba mi się to.
Pepperoni.
No nie no, Ori z blue buffem na takim levelu to nie...
No w sumie
Gej.
dużo nie zrobi w sumie.
No ta, ale... Meh.
To nie denerwować.
<laughs> Ale bek.
<laughs>
Nie, bo obroni się przed moim Mordekaiserowym chłe pushem.
A ty masz torcze tej.
Chłe, chłe, chłe. Dobra, będę grać defensywnie, bo gram na widzów i oni lubią mnie kampić, więc... Trzeba tutaj uważać na nich. Cwaniaczki. Cwaniaczki. Może by ją tak zabić na szóstym. Chociaż możliwe, że typiara dostała za dużo expa za blue i będzie miała wcześniej.
Uważaj, Thresh tam jest.
No wiem, właśnie dużo graba.
Nie, chłe, chłe, chłe. Ona też nie ma potów w sumie. Więc jakiś dobry haras i... Aaaa, zawsze to samo! Zawsze muszę być kampiony. WW, please. Dobrze, że mają Warwicka, a nie Lee Sina, bo to by była tragedia, nie?
<laughs>
I stun. A ja nie mam Q. A, chciałam go dać.
Dobra, chłe, chłe, chłe.
Robię sobie te, relika.
No i tak sobie grałem Mordekaiserkiem. O, ale przez to właśnie, że ona ma tego blue buffa, daje radę odpuszować mnie, to jest niefajne. Ja na razie tutaj sobie siedzę tak useless, ale mam spoko farmę. Później będę robić sobie kampy.
Nie ma Lucjana.
Chyba ich.
On w bazie jest.
O ile Blight pozwoli.
<laughs> Nie licz na to.
Nie no.
No chłe, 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 musi. <laughs> Dobra, mam chyba hajs na tą pałeczkę, to się po nią...
<laughs>
Chociaż... Chociaż, dziewczyno! Sfarmię sobie jedną falę więcej, pyk. Kurde, nie zabiłbym jej, jakbym flashnął.
Dobra, wyrównałam z nim farmę.
Będzie zwastowany flash. O, i zobaczcie, ona ma już szósty. To jest słabe. I Warwick już się czai.
Masz szósty?
Wezmę dużego, co?
Nie, piąty. Okej.
Warwick ma piąty. No, to chyba trzeba i tak cofnąć się.
Idę na topa.
Dobra. Tylko on ma szósty, to on może uciec.
Dobra.
No i nie ma many.
Ma flesza, wszystko ma. A, no tak.
Ale nie ma many.
Dobra.
3 sekundy. Dobra, ja się wbiłem.
Dobra, ja sobie wezmę coś takiego na start. Warda nie chcę. Jak WW wpadnie, to i tak mnie zabije z ultem.
O.
Dobra, ale nie mam flasha.
Dobra.
1-1, na spokojnie widzę wszystko. Ja tracę jedną falę. Przez to, że WW startował 5 minionów przewagi, ale to zaraz powiększymy tą przewagę. Bo już mam super rewolwer. Będę mógł się spellbumpować w tej jungli. Co ona ma? Kieliszek. No to jest gay item straszny.
Hej, na ich tutaj bijamy.
No trochę ją klepie.
Nie mam Malphite'a, on może tam teleportować się gdzieś.
A ma teleport... No właśnie, no.
No.
Okej.
Dobra, trzymaj się tej ściany. 1-1 cały czas, spoko.
Dobra, jest.
Ja coś się mam flesze, gdyby coś się działo.
Ja bym kanonka sobie przyciął.
Bestii, flashuj!
Czemu?
To?
<laughs>
To?
<laughs> Nic myślałem, że się nabierzesz, ale słabo.
No co ty?
Dobra.
Na ślepo nie fleszuję.
Dobra, a ten polejnujemy sobie w ten sposób.
No, kanonek.
Teraz tu pyk.
Ja na mina mogę wpaść.
Weź sobie miniona.
Mam ulta.
Na mida z ultem. Nie wiem, czy ją zabijemy, a...
O, jest Warwick, więc jestem na kant.
No dobra. To tak.
Ona to wejdzie.
Nie.
No to zwardowała tutaj.
Tak.
Mhm.
O fuck, mnie to zhituje.
Minion, minion, minion.
No i co? Nie, no w ogóle nie tej.
Zrobimy ją tutaj?
Mamy ulta.
Jakieś eku?
Ja nie mam jeszcze.
Pięknie, stary.
Jeszcze dwa miniony i będę miał.
Dobra, WW schodzi.
No, ale niestety...
Nie, oni mnie będą dajwować na topie.
Zabijemy ją?
Nie, albo, czekaj.
Ward się skończył. Masz dużo, czy ja mam?
I przeżyj!
Nie mam.
Chryste.
Everything is under control, my friend! Trochę potraciliśmy summoner spelli i ultów, ale...
Worf.
Worth. Jest frag. Jest pieniądz. Pieniądz napędza świat. Biegnij na topa.
Aha, no to...
A, raped.
Gangbang.
Ultował w ciebie?
No.
Okej.
Dwóch.
Próbuję im zabrać blue. Ją naszą.
No.
Dobra, ja sobie zraszuję chyba, nie wiem jeszcze czy Wotę. Bo lecę w Mordekaiserem zazwyczaj albo rewolwer DFG, albo i potem Wota,
Bierz dużego?
No.
albo na odwrót
Nie,
Nie, bo
Wota, DFG.
nie biorę.
zużyłeś z Q relika.
I jeszcze maska ulepszona, bo to jest moc.
Weźcie ich tam ciśnijcie na bocie, to pójdę na ich blue.
No i są spuszczowani non stop.
To jeszcze ich puszuję. Ojej, fuck!
Wait, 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 wait,
O Boże, co
To chodź
wait, wait, wait.
zrobiłam?
Flipinski, weźmiemy ich blue sobie.
Zrobiłam misklik.
Puf. Lecę.
No jest tutaj.
O, tam jest WW, tam jest WW, tam jest WW. Ja na razie nie mam ulta, pamiętaj.
Dobra.
Ale Ori tym bardziej nie powinna mieć.
Idzie do was Thresh i Lucian.
Malphite ma TP, nie? Także tam okej.
Idą z bota, czwórka zaraz tam będzie. <clears throat>
Ja mam cooldown na TP.
Nie mam ulta cały czas.
Ja ginę.
Giniesz? Kurde, niedobrze.
A.
Masz flesza?
Ale dlaczego ty tu wlazłeś? Trzeba było do mnie uciekać.
Dobra, powinienem się wycofać.
Nie miałem jak.
Mogłeś normalnie tędy przejść.
No.
Idzie ktoś do mnie?
No nie bardzo.
Słabo, nie powinienem się tam zostawić.
Malphite tam jest czy nie? Nie ma.
Nie ma.
Nie, nie ma.
Mogłem zostawić, ale trudno.
Dobra jest.
Jest wieża. Książka mi się tam na pewno przyda. A teraz mały troll, taki malutki.
Co za wariat.
2 kile oddaliśmy, a zrobili chyba Drake'a przez ten czas jeszcze.
Pewnie tak.
I teraz robi blue buffa Ori.
Będzie jakoś 15 coś.
No.
Chociaż nie. Będzie 16, 30.
No jeszcze.
16:30.
No.
No 16:30, coś takiego.
Ej.
Ej, głupio teraz padliście.
No.
Podsumował.
<laughs>
No, średniawo.
Co ten Malphite?
Ile armorów? 130, szalony. Ło, jaka farma. Weź tam ją przytrzymaj.
Dobra.
Ten typ ma 130
Dobra.
Lecę na nią.
armora, o co tu chodzi? Kappa.
Ło, weź sobie z E. O.
No!
No.
Dobra, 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 już
A.
No Orianna po prostu to jest taki gay chomp.
się wycofaj. Będę wszystko zaskitować. <laughs>
O nie, pieniążek. Się zmarnował.
No i cudnie.
No i ładnie.
Ej, wbijasz na topa?
Ja mogę bić.
Dobra, teraz będę sobie trzymali, nie? Żeby on tracił.
Tak myślę, że teleport jest fajny na Mordekaisera, naprawdę.
Mam trochę low, ale...
Dawaj, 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 dawaj.
Za ile masz ulta?
No, za 70 sekund.
<laughs> Dobra.
<laughs> Oh my
No
Wbijaj tak.
god.
co?
O, mam warda, nie wiem.
No nie! Nie wierzę.
Nie cofa się.
Dobra, cofaj.
Worth?
BAM! Damn! Tak się tutaj! Fuckers! Idę jeszcze sobie po farmie.
Uważaj, bo nie ma bota.
Piu, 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 piu. O, damn, damn, nie, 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 Malphite, Malphite, naczarżowany Malphite.
Malfoy! Tego też ograj, kappa.
Won Malphite! Zabij go WW, zabij go WW. Mój łowca Warwick.
Dobra, proszę, nie ma Luciana.
I smell that rat! Dobrze.
U.
Okej, polecę sobie teraz wotę i w to.
Daj dwa miniony.
Akurat jest na to hajs, nie było na dużą półkę. Ale zwiększony spellvamp teraz to będzie miodzio. Zobaczcie, ile mam spellvampu.
Nie daj się złapać, bez.
Wiem, wiem.
24%.
Także to będzie bardzo miodzio na linii. I jeszcze teraz buciki mi się na pewno przydadzą przed tym Warwickiem.
Minuta do ulta.
Ja mam za 3
Mhm.
I 2 miliony chcę.
sekundy, więc mogę. Na bota.
Dobra, ile on ma? Mam więcej farmy, to dobrze.
Jest ward tutaj?
O bota pytasz o co?
No nie, tylko jestem na bocie.
Jesteś? O, cześć. <laughs> Nie wiem.
Tu jest war, tu jest ten.
Co teraz sprawdzę?
Ej, mam TP jak coś.
O! Fuck!
Postaw warda gdzieś na bocie.
Dobra, puszować, puszować, Mordekaiser puszować.
Dobra, ja wbijam.
Pomocy.
Fuck.
I potem farmić.
Idę!
Bo idę na topa wybronić.
No nie miałem jak przejść.
Leć!
Dawaj ich, Dajuki, jedziesz ich!
Mogłeś, ale jakiś się walnął.
Fuck you!
Więcej byś zrobił.
Dawaj.
Dawaj, dawaj!
Klepiemy typa.
No tak troszeczkę.
Dobra, fuck you, bo zaraz jakiś hook poleci. Dobra.
Daj mi kanona.
Chodźcie.
Jeszcze cofam.
Pchamy to czy nie?
No.
Lipiec.
No nie, hono tu.
Lipiec zrobisz relika? Nie relika, tylko Mikaela?
Dobra.
Nie! Nie, zabrakło mi, żeby go zeslować i potem zultować.
Tej, ej, masz ulta.
Ja bym go samym...
I lipiec, dawaj.
A, mówisz tam.
Mówię ci, stary.
Ja bym go samym ultem nie zabił niestety.
O, teraz to.
Kurde. Dobra. Nie no, za daleko było trochę.
Jakby miał maskę, to może.
Nie no, myślałem, że przyjdzie.
Zamiast boty.
Weź zobacz blue. Przy okazji, jak będziesz tam szedł.
Nie, Łaryć już nie zabrał, dopiero był przecież u nas na bocie, to.
Jest blue na bank.
Ej, za ile jest Dragon? Czy już jest?
No nie, no jeszcze nie ma.
Za 2 minuty.
Ja w ogóle zresetujmy Dragona.
Ej, ja idę na mida w ogóle, nie?
O kurde. Lecisz tutaj?
Lecę tutaj.
Zresetuj po drodze Dragona.
Ojejku, Tauri bije. Trochę. Ale tylko trochę.
Wurdet czy nie?
Ja się nie wiem, wiesz, bo ona coś tam stawiała, ale to było dawno.
Ja lecę.
No raczej, nie? No flashnęła.
Kurde.
Fajnie.
Dobra, wur.
Jasne, że tak.
Nie ma bota.
Dobra, ja tutaj trzymają już słabo.
Też blue?
No, ja chcę.
Nie, weź sobie.
Dragona, Dragona.
Ja bym chciał, bardzo.
Właśnie, Drake za minutę.
A tego no jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma go.
No za minutę jest, trzeba będzie go ogarniać.
Dziela. Możesz na topa. Kurde, ten typ.
Mogę go tylko zharasować, bo nie chcę używać
To się rozśmieszył.
Kurde, nie zmieniłem
ulta.
No.
trinketa.
125, Ori zoutfarmiona troszeczkę. Ori też jest farmerską postacią.
No Q, W, E.
Dobra, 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 dobra.
Fala jest. Też do ciebie idzie, tu jest.
No uważaj.
Spoko, niech sobie idzie. A, warduję. Mamy jakiegoś ryda?
No dawaj go, Jezu, dlaczego ty?
Nie, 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 tam jest Ori, stary, nie, nie
No
Ej, Malphite może mieć
zabijemy ich.
to co?
TP, ej.
Byśmy... Jak to nie?
Nie zabilibyśmy, nie ma opcji.
Malphite może tepać.
Człowiek, Ori z trashem. A tu jeszcze WW.
Dobra, już idę w kierunku bota meda. Tutaj.
Warwick też jest tutaj gdzieś w okolicy.
Mhm.
Mhm. Idę z tobą, Blade, chyba.
O.
Oni też na smoka czekają chyba.
Ej, to może... A nie. No, smok, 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 smok.
No smoki za chwilę, więc...
Mam ulta za 10.
Dajuki, przyjdź tu.
Ale nie mam TP, kappa.
No to przyjdź z buta.
Już...
Uważaj, Lifi, tu jestem z
Jest
Buta?
tyłu.
objective, no objective teamowy, musisz przyjść z buta.
Dobra, to lecę. Ja bym wziął turet, no ale...
Uwaga, tylko żeby nie zhukowali nikogo.
Dobra, idę. Tylko nie wiem, czy ja jestem trochę wolny, kappa.
No wiem, cztery osoby tam są.
Albo jakoś... Dobra, ja tam wchodzę.
Lecimy tutaj?
Wchodzę tam. Smiterino!
O fuck, sfokusowali mnie.
Oni mają łombo combo i takie niezłe.
Przytrzymali mnie. Nie mogę zultować.
No.
No, to lipa w chuj.
Ja też nic nie mogę.
Ja padłem bardzo szybko.
Kurdałkę.
No, trochę nas prawie zejsowali.
O fuck, no nie może pod tureta. Jezu, się bałam.
Nie.
No, to było straszne.
Ej, ale w kogo poleciał ult WW?
We mnie.
No.
No mnie nie było w zasięgu.
Chciałem zultować ich tam i mnie powstrzymał.
Aha.
Średniawo, oni mają mocny teamfight strasznie. Malphite plus Ori, nie? To jest tak gay.
No jeszcze ten Werwik denerwujący kap.
Werwik.
Puszują bota, chodźcie, chodźcie.
No.
Ej, Werwik ma 11 minionów, 12, o co tu chodzi?
Bessie.
Czekaj, to Bóg... Nie, on 50 ma, tu masz Bóg jakieś.
No ja mam...
Ej, bot!
No.
No to chyba tak. Nie no, bot leży, co zrobisz z tym?
No Boże. No byśmy zabili, no gdyby Bessie zlazła. Tam było na low trochę.
No ale przecież ja bym tego nie obroniła.
Nie, jak to nie?
No trzech typa.
Dobra, chłopaki, late jest nasz.
Właśnie, chłe, chłe, chłe jest nasze.
Mech.
Na spokojnie, dam radę. Ja teraz będę miał dużą pałkę.
No i Malphite'a znowu nie ma.
Tylko musimy inaczej teamfight zainicjować.
Musimy pierwsi engage'ować, kappa.
Bo oni z tym z Ori Malphite to nie, tak nie może być.
O! WW.
Dawaj, tyraj go. O,
Ori tam jeszcze jest.
O.
baited.
No.
<laughs> Ale po prostu się rozpłynąłeś.
Aj, małpko, małpko.
Ale mamy spoko late, myślę.
Nie wiedziałem, że jest tutaj.
No mamy lepsze lejty od nich, co oni mają do lejta Malphite'a? No please.
Mają combo takie silne tylko pod late'a.
No tylko. Ej no, nie, ja go nie zabiję tej chyba.
Ale jak Warwick mnie teamfight złapie, to ja szybko zajdę.
No.
Ale on ciebie nie łapie na razie.
A mamy...
No, łapie mnie, tylko w poprzednim wy się tu biliście, a dopiero stąd tutaj
Ej, ja mam
Ale nie...
szłam.
teleporta jak coś, więc ja to będę split pushował po prostu
Więc nie miał jak.
No spoko.
No dobra. Dobra, ja zejdę na bota, bo ją puszuję.
A ty Blight, postaraj się osłaniać swoją dziewczynę, nie?
I Malphite zniknął.
Wiesz.
O lol.
Tak.
Biegnę, biegnę.
Idę.
Malphite.
Wchodzę, wchodzę, idę, idę, idę. I wszystko.
Ona jest martwa, dzięki. Bardzo ładnie.
No to widzę, że mój...
Puszujemy, puszujemy.
Dobra, ja go tam zbiję.
Dobra, dobra, dobra. Jeszcze tam chłopaki szalone, co wy tam?
No.
No, ładnie.
Dwa fragi oddaliście, what the fuck.
Ej, no co jest, no.
Dobra.
No to nie było fajne, bo mogliśmy...
Poszło 2 za 3.
No właśnie, kurde.
Moja śmierć była warta. Jeszcze tego tutaj to bierzecie.
No, no.
Czy ja wiem?
Warwick nie ma.
No to... Mieliśmy. LOL! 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 O Boże, co się stało?
Dobra, żyjesz.
Ło, chłe, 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 chłe.
Damy radę tego tureta?
No klep go. Ja tutaj bejtuję, nie no, w sumie... Chyba lepiej uciekajmy. <laughs> Frajer.
Ja pier...
Ej, pisałem!
Po prostu gibę i plazę.
To nie fair.
<laughs>
Ale kap.
Mogę Kryda?
Nie.
Ej, wybroni ktoś mi da, bo ja bym chciał sfarmić, bo mi niewiele brakuje na DFG, nie?
Próbuję.
A to bardzo dużo nam da.
No. Będzie burst.
Będzie taki burst.
Wurst.
Nie burst.
Że Matko Bosko.
Jak oni klepią, ej.
No da.
No.
No nie.
Oj, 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 oj.
Jest!
No nie, ją przeżył.
Malphite Diori po prostu, co oni tu robią?
Nie, wiecie co, ja mam pomysł.
No nie.
Idę farmić.
No nie wiem, czy wtedy wygramy, ziomeczku.
No, nie wygramy teamfightu przecież z nimi. Co ty? Nie ma nawet takiej opcji teraz.
No to ty, teraz mam DFG, więc jak dobrze zrobimy teamfight i kogoś zabijemy.
A, no to jak masz stary DFG, to dobra, to już wygraliśmy.
Jakim cudem ten ma 5-1? Tak?
Czuję.
Dawaj, masz tarczę, lipiec. Tyle tarczy.
Uuu. Ej, dobra, żeby oni jakiegoś Nashora nie wzięli. Czekajcie, bo top się puszuje, ja tak nie mogę.
A, już chciałam go zgarnąć, myślałam, że nie zauważysz.
<laughs> Kappa.
<laughs> Lipiec zacznę radę jakoś przy Nashorze dać warda? Nie, dobra, chyba nie. Bo oni tutaj są.
Nie, na razie nie.
Bot się puszuje przynajmniej.
No. W ogóle dam takiego małego protipa co do Mordekaisera. Dużo osób nawala te miniony z Q od razu, a zobaczcie, jak walniecie w jeden cel, to robi kosmiczny damage, bo bije po 500 czy tam 600 już. Więc starajcie się bić pojedynczo.
40 sekund do Dragona.
Wy chcecie się bić teraz jakoś, czy tak nie bardzo?
Moim zdaniem mamy bardzo fajne teamfighty i możemy ich klepać. Chociaż nie wiem, czy teraz, czy później.
Według
No jak
A do
mnie
lipiec ich
jakiegoś byśmy...
później.
złapie w ulta i ja później, to będzie lepiej.
No, moim zdaniem Blight ty powinieneś zultować tak, żeby z WW
Ja muszę być z tyłu.
No wiem.
jeszcze zepchnąć, nie? Bo my nie mamy takiego CC, chyba że Lipiec zultuje go też w sumie.
No... No.
No, to będzie najlepsze chyba.
Ja mam dzwoneczek, to jak tam wiesz.
A, to spoko, to pamiętaj, bo to jest najważniejsze, stary.
O, trash jakieś tu sniki. Czekajcie, ja zwarduję kap.
Ej, a może ich po prostu zburstuję jak ten, jak on się nazywał?
No najpierw musisz do nich podejść.
No i właśnie to jest problem Mordekaisera, bo zasięg to ja mam taki mały stożek na lody, nie?
No właśnie.
Więc
A masz flasza, czy nie?
mam flasha, więc to jest taki plus.
Dobra. Będziesz błyskował.
Blink, blink.
Ja mogę lecieć od boku, jak chcecie. O, Warwick jest na tobie.
Ej, może zrobimy tak, że ty na...
Ej, smoka chodźmy, wytyfy.
No. Smoka, jak coś to... Poczekaj, bo miałem taki plan i już mi wyleciał z głowy.
I tu już lecą, no ale nie ma WW, no to jest chyba raczej free. Jak mamy smite'a.
Jak ty będziesz ich podbijał, to ja zrobię flash combo.
Jak oni tutaj przyjdą, to jeszcze odwracam na nich.
Dobrze. Friko. Teraz mid i jeden...
Ej, póki WW nie ma, bijmy się może.
No, może zaengage'ujemy coś.
No właśnie. Czekajcie, to ja się wbiję. W kogo?
Ale WW będzie nas odciągał za bardzo może.
Ale miliony do mnie.
No właśnie. 2 na 10
No.
Low.
trochę. O, to już słabe.
Strasznie.
Bez
No, to było słabe.
Low.
sensu.
Dobra, cofamy, cofamy, uciekamy stąd.
No.
Bo jest teraz lipa.
O, please! Ja konsultuję!
O, rozdzielcie się.
Ej.
O Boże!
No, kaperoni.
Jak? On mnie złapał, nie wierzę.
O, damn.
O, lo, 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 lo.
No to przegraliśmy teamfight 4 na 5.
No, ja miałem DFG nawet przez cały czas.
O, damn.
Ale nie miałem na kogo zultować tego wszystkiego na Malphite'a, w końcu to wywaliłem.
No. To jaki plan teraz?
Średniawo. Jaki plan teraz? No teraz to maska. Nie musimy po prostu defować, farmić się i w lejcie mamy szansę to wygrać. Tak mi się wydaje. Ale raczej nie teraz. Nie ma się co z nimi bić. Musimy kontrolować smoki barony.
W sumie jakbyśmy zrobili jakiegoś... No właśnie. Tylko że jak oni zrobią, to już będzie pograne,
Ale nie bardzo, bo oni są
Tak.
więc...
tutaj.
Nie, musimy go kontrolować, dlatego to jest bardzo ważne. 10 sekund na wardzie na baronie, więc to jest To jest ważna rzecz.
No. Wizja by się jakaś też przydała.
Kurwa, dlaczego mi nie dajesz milionów? Widzisz, że mam 3 staki.
No bo nie mówiłeś nic.
<laughs>
<laughs> Need more wards.
No, wizja wizji.
No ja mam tylko 3, stary.
Ja tu postawię. No.
Postawiłam trinketa.
Ej, czekajcie, idę zobaczyć ich reda.
Nie pokampię mojego.
Chodź, no, Warwick.
Idę tam.
No, na razie spokojnie, spokojnie, żadnych walk. Proszę mi tutaj...
Chodź po Reda.
Boże, ten Malphite jest straszny.
Fuck, nie mam teraz... Proszę.
Redline'a.
Co?
Red.
Idę.
O, no oni na Shora robią, to tak nie może być za bardzo.
No, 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 no.
Tak dalej być nie będzie.
WW go próbuje solować.
No i mu się uda, ma flarę przecież. Wytyfy.
Nie.
No ale... No nie.
Nie, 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 nie uda mu się, stary, absolutnie, zobacz.
A nie, dobra, nie ma armorów żadnych, on jest
I teraz, i teraz, i teraz, i teraz.
I teraz koniec teraz. Teraz się
O, w
Ale jest
dzieje.
Ori!
problem, bo mnie z nami nie ma.
Lecę w Ori! O! O, dawaj ich, dawaj ich. Po prostu Mordekaiser chłe, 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 nie wie.
Kurwa, nie mogę do ciebie doskoczyć.
No on jeszcze zdałniła ulta, dawaj.
Ma fucka! Ojejku, wy tam umieracie, biegniemy! Lecimy tutaj!
Kurwa, no.
Oba Deja.
Dawaj, strzelaj, murzynie!
Dobra. Dawaj Malphite'a, dawaj go, dawaj, slow go, szybko, szybko, trzeba go ograć. Dobrze.
Tu jest Malphite.
Oriana.
Dobra, fuck
No widzę, ale
Mogę ultować.
the Orianna.
Dobra, no i wal.
Oriany nie, nie, nie. For the son of Kappa!
No, Deja, Bart jakiś, nie wiem.
A, no dawaj słyszę!
WW! Wszyscy! Halo!
Dobra, tyle. Nie, no flashnął typ i nic nie zrobimy, ale...
No i tyle, no.
Na pewno nie chcemy robić barona teraz.
Nie zrobimy
Aha!
Bo to jest zbyt risky.
bez...
Aha. Lol, Dayuki.
Stary, patrz co się dzieje. Kur. A dobra.
Już myślałam, że się uda.
No.
Nawet nie zauważyłem, że tam jest taka akcja.
Dobra, ja zgarnę bota.
Na bocie się farma zebrała, no.
Mhm. Teleportuję się tutaj, dawajcie,
Malphite.
Teleport.
dawajcie, dawajcie, trzech będzie. Co ten typ zrobił, to ja nie wiem.
A ja też mam TP, zaraz wstaję.
On nie ma ulta.
Aha.
O!
Ale ma Oriana.
Aha.
Ej, ale
<laughs>
Aha.
ktoś idzie, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu, ja mam DFG zaraz. Oh my damn. Kaperoni trochę.
Bo copy pasterino.
Nie, nie, nawet nie próbuj.
Dobra, wstałem. Wstałem. Dobra, Filipiński, za ile ty będziesz? 20 sekund.
Mhm. Jedną wieżę mogą wziąć.
Ej, bo to jest kappa. No ej, Blitka musisz się wbić musisz się, bo oni to wezmą wszystko.
Ale ja mam No... 10 sekund do mnie. No nie no.
Stary, tak.
Straszna lipa.
Powiedziałem raz.
Kurwa, ty małpo.
Kurde, że to się tak późno zrespiłem.
Ej!
Już, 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 daruj, daruj sobie.
Dobra, czekajcie. Mamy inhibitor zaraz.
Inhib nam wstaje, ale kurde, guys.
Ej, nie mamy wież dwóch!
No, Baron może teraz, Baron, no cokolwiek.
No.
Bo to jest przegrane, jak nie podejmiemy żadnego ryzyka, moim zdaniem.
No baron, baron. Tylko że jak pójdziemy na barona, to nie mogą nas spuszować, więc...
No, ale może nie będą mieli wizji.
Malphite nie ma teleportu.
Dobra, dawaj, postaw mi ten, to ja się steleportuję.
No jest tutaj, gdzieś tu.
Nie. A, dobra. Dobra, bo tu nie ma co, nie ma co, tutaj trzeba.
No jest tutaj bardzo.
O, o. Dobra. Jolo to jest...
No tak, bo raczej nie zapowiada się, żebyśmy mieli to wygrać, więc dobry smite błagam tylko.
No.
Please not my vicious. O Boże, hook. To ma wyższy level, mam...
No nie mogłem po prostu skastować ulta nawet, bo mnie ten baron rozpierdzielał.
Ja też nie mogłem.
No
No dobra, to
Nie
jeez.
było na tyle.
odepchnął.
To jest taki scumbag baron. Nie mogłem skastować żadnego spela, nie?
Fuck you, Baron.
No to chyba tyle, no.
No i tyle.
No. Lucek ma 11 killi. Strasznie boli.
No i nie masz też jak do niego podejść i go burstować.
No, to jest słabe. Właśnie, to jest minus Mordekaisera te zasięgi, bo tak to byłby broken shitem, jakby miał jeszcze lepsze zasięgi.
No jeszcze jakby miał dasha na przykład zamiast tej tarczy, nie?
No. Dokładnie. Dobra, także to był Mordekaiser. Mam nadzieję, że wam się i tak podobało. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.
Yo.